Cześć i czołem moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów Marcin Smugły. A dzisiaj chciałbym przedstawić Wam bardzo ciekawą jedną tomówkę od studia J G, Indigo Blue. I moi drodzy, jest to manga przeznaczona dla dorosłych, bowiem będą tam pewne sceny miłosne, którą też podejrzewam i nie uniknę podczas prezentacji tej pozycji, dlatego nie zdziwcie się, jeżeli pewne sceny będą zasłonięte. Moi drodzy, jest to tytuł, który zaskakuje od pierwszego spojrzenia. Już mamy do czynienia z pewnym minimalizmem, o którym będę mówił, ale kiedy sięgnąłem po raz pierwszy po tą mangę, to zaskoczyło mnie format, twarda oprawa i obwoluta, pod którą możemy popodziwiać minimalistyczne obrazki bohaterek. Moi drodzy, przejdźmy do środka. I jest to historia, która opowiada o związkach. Jest to historia, która opowiada o relacjach międzyludzkich i o dokonywaniu wyboru. Tak bym w skrócie opowiedział o tej mandze. Na samym początku poznajemy główną bohaterkę, pisarkę, która jest rozpoznawalna. Notabene dziewczyna też znajduje się w długoletnim związku z jej partnerem, który również jest redaktorem książki, nad którą obecnie pracuje. Jednak, moi drodzy, no, dziewczyna nie jest do końca zadowolona z tego związku. Pomimo że na pierwszy rzut oka widać, że no, kochają się, są dla siebie czuli, to co, czegoś brakuje dziewczynie w tej relacji. Jednak pewnego pięknego dnia do stolika w kawiarni przysiada się pewna kobieta, która przedstawia się jako fanka, czytała wcześniejsze, um, wcześniejsze dokonania głównej bohaterki i dokonuje pewnej analizy. Analizy, która przykuwa uwagę głównej bohaterce. No i moi drodzy, to jest moment, w którym następuje to szalenie, to, to szalone zakochanie się, bowiem e, główna bohaterka przepadła, zakochała się po uszy i postanawia wejść w romans. I tak, moi drodzy, dochodzimy do momentu, gdzie pisarka będzie musiała dokonać wyboru, czy pozostać z wieloletnim partnerem i w relacji, która tak do końca nie odpowiada, czy jednak rzucić wszystko i wpaść w ramiona nowo poznanej dziewczyny. No i moi drodzy, bohaterka postanawia wybrać trzecią drogę, czyli być i z partnerem, i znowu partnerką. Jak to się skończy, to już pozostawiam Wam do odkrycia. Niemniej zaznaczę, że manga ta przekazuje pewną taką już dość uniwersalną prawdę opowiadających o dokonywaniu wyborach i oszukiwaniu innych związkach. Moi drodzy, przejdźmy dalej i myślę, że oprócz formatu to mm, pierwsza rzecz, która przyku-, druga rzecz, przepraszam, która przykuwa przy tej mandze, to kreska i jej minimalizm. I moi drodzy, myślę, że jest to aspekt, który spowoduje, że nie wszyscy będą chcieli podejść do tej historii. Jeżeli chodzi o mnie, jak najbardziej mi odpowiada, ponieważ jest to taki typ mangi, gdzie liczą się przede wszystkim bohaterowie, dialogi, a nie zwracanie uwagi na wystrój wnętrz, piękne kadry czy na szczegóły. Oczywiście jest to jak najbardziej ważna rzecz i miła dla oka, ale nie jest ona rzeczą pierwszorzędną w takich typu historiach. Em, mamy zresztą też do czynienia z inną konkurencją, która również podchodzi czasami minimalistycznie do opowiadanej historii i według mnie też wychodzi to na dobre. Em, Przechodząc dalej, moi drodzy, dostaję w końcu historię, która została podzielona na dwanaście krótkich rozdziałów. Każdy z nich mamy rozdzielony małym, e, małą przerwą czasową, która zostaje nam na początku każdego rozdziału, um, przybliżona. No i przede wszystkim dostajemy fragmenty, fragmenty życia pisarki, które fajnie pokazują, jak zmienia się relacja pomiędzy nią a partnerem i nową partnerką. W końcu pokazuje zmiany, pokazuje uczucia i według mnie jest to właśnie historia, która robi najlepiej to, co powinna, czyli pokazuje nam bardzo dobrze bohaterów do tego stopnia, że jesteśmy w stanie niektórych pokochać, a niektórych znienawidzić. I to mi się właśnie podoba w tej historii. I tak, moi drodzy, przechodząc do podsumowania, jeżeli poszukujecie e, szybką historię, w których przede wszystkim liczą się uczucia, liczą się bohaterowie, to myślę, że Indigo Blue jest dla Was. Niemniej tutaj zaznaczę, że jest to manga przeznaczona dla dorosłego czytelnika, ponieważ mamy tutaj do czynienia z według mnie dobrze przedstawionymi scenami miłości. Nie są to zbyt wyuzdane, nie są to takie wulgarne, agresywne sceny. Niemniej dzięki nimi, dzięki nim poznajemy tak naprawdę różnice w tych związkach, nie tylko w sferze emocjonalnej, ale również w sferze cielesnej. I to tyle. Tak wygląda według mnie Indigo Blue. Jeżeli macie ochotę, to zachęcam do sięgania. I również zachęcam Was do zaglądania na mojego Facebooka. Tam będę wrzucał informacje odnośnie innych mang, które pokażą się w przyszłym tygodniu. A moi drodzy, przyszły tydzień zakrawa się pod znakiem zapytania, ponieważ mam audycję, podczas której będę podsumowywał pewną serię mangową. Natomiast mnie nie będzie i nie wiem, jak, czy będę miał czas w ogóle, żeby nagrać coś na niedzielę. Także zapraszam Was do śledzenia Facebooka, tam wrzucam wszystkie informacje na bieżąco. Ślicznie Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia bądź do zobaczenia. Pa!